Elo, elo.
Gold. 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 Gold.
Widzicie, nowe wyś-, taki nie jest.
Silver. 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 Silver.
Widzicie?
Iron. Iron. Iron.
Całe urządzonko jest zrobione, cewka, aplikacja, wykrywa na różnych głębokościach. Teraz było ustawione na trzydzieści centymetrów. Pokażę Wam jeszcze zaraz z bliska to całe urządzenie, jak cewka zrobiona jest i powiem Wam, ile ma zwoi. Cewka ma czternaście zwoi na średni. Tak mniej więcej to wygląda. Widzicie tutaj wszystko jak należy. No naj-, najlepsze to jest to, że wykrywa po prostu zawsze właśnie gold, bo głównie tylko do tego to ściągnąłem tą aplikację. Aplikację bez problemu można ściągnąć, tylko że nie ściągamy jej poprzez sklep Play, tylko musimy po prostu ją ściągnąć normalnie, bo on, jej na Playu nie ma, bo to jest tak zwana nieautoryzowana aplikacja na Androida. Jest, cewka jest wodoodporna, ale niestety telefon nie jest wodoodporny. Pozdrowienia serdeczności, mówił do Was StarTV, radar do wykrywania złota. Siema.